Placek wraca z kolejnego dnia, kolejny. Mówicie, że ten placek ziemniaczek jest taki niewinny, to niech przestanie wysyłać swoje podróbki. Swoich sługusów jakiś tam, nie wiem, znajdę go. Czekaj, gdzie to było? Chyba tutaj był jakiś pierwsza ta podróba. A nie, włączę komentarze potem finał. No sam sobie, nie, że ja wyłączę, sam sobie włączę pauzę. A nie, myślałem, że... No to czekajcie, musimy tutaj wrócić. Widzicie, już zaczynają się pierwsze łapki w dół. Właśnie ten potwór pojawił się. Później nowy sezon Fortnite, będzie łapka w dół. Potem wchodzę w swoje statystyki i patrzę. Wchodzę tutaj. Tytuł, odcinek. Podróba ogląda swoje statystyki. A tutaj już ja. XD, podróba z tego placka jesteś, prawdą. Masz bana i tyle, nie masz prawa głosu. To jest prawda. On i odżynął placek team. No prawda, zgadzam się. Prawda. Widzicie? A w ogóle to jest za ikona? To jest jakiś tort. Tort. Dobra. O, i wchodzimy. Czekaj, czy to było to? To już to już? A tak było. Czyli idziemy w Fortnite z ekipą. I teraz będzie słabe intro. Słabe intro. A, ty jesteś słaby. <laughs> Naprawdę. Jak można być takim czymś, takim toksycznym dzieciaczkiem? Pewnie ona ma jakieś 6-7 lat. Bo ten placek ziemniaczek ma jakieś 6-7. O, patrz. I tutaj pisze XD, a potem dostaje już bana. Ha, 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 ha. Tutaj już ma bana. Nawet możemy sobie sprawdzić. Tylko że utknęliśmy. Widzimy się w tej niezręcznej sytuacji od mojej podróbki, która... Komentarze proszę, no i kurna, nikt nie nagrał żadnego nie pokazał żadnego komentarza. Q&A. Moja piosenka na tego placka ziemniaczka. Ha, puściłem go moim kolegom w porównaniu z... O kurde, nie patrzcie się na moje... Co ja piszę, a nawet możecie, czekaj. Gdzie? Czekaj, gdzie to jest? A, tutaj jest to. Nie, i wchodzimy do tego dziada.
Dziada, dziada, dziada. Może ocenił jego kanał. Tylko czy on może przeklinać? Nie wiem. Piszcie, jeśli się ocenia. Mówiłem o nim w ostatniej piosence. No. Halo, działasz mi telefon? To mi nawet trochę przypomina placka ziemniaczka. Wiem nawet, kto to jest. O, zrobiłem ocenianie jego kanału. Jej. No. Pokazałem moim kolegom to, no i moje było lepsze niż jego piosenki. Będę musiał. On nawet jakąś płytę zrobił, czekajcie. Albo lepiej nie wchodzę, zobaczę tego, czy mogę wam to... Dobra, to jest jakieś to. Nie, nie słuchaj Wiktora Santosa o 3:00 w nocy. Nie, to jest tego typu. Bo wracamy lepiej. Dobra, wróćmy do... Nie, wyrzuciłem mnie znów na tą stronę. No jaką zrobić tą stronę? Wracamy do... Nie, nie. No nie, nie mogę wrócić. Dobra, lecimy. No. No widzicie, porównanie. A w ogóle jeszcze możemy zobaczyć tego ziemniaczanego podróbiasa. No i w piosence podsumowałem go pod koniec, <laughs> dosłownie. A tutaj mi już wyskoczył moja podróba, bo już go tak googluję. Co on ma? 66 subskrypcji, ludzie! Czekaj, czekaj, czekaj. Włazimy tutaj. No i robimy to. Gdzie to jest? O. O. Halo, wyślij się. Aha, no kurna, co się tu dzieje? Dobra, widzimy się, jak to jakoś przejdzie. Dobra, został. Wysłałem już. Dawaj to, lecimy na dół. Odcinek wprowadzający, który ja tylko ja wchodziłem i mówiłem, że to jest podróba, bo to jest podróba. To jest perfidna podróba. A by the way, wysyłaj więcej swoich ludzi, bo są smaczni. A Krycho to można potwierdzić. Czekaj. Muszę znaleźć siebie. Krycho. On napisał mi, nie pod moją piosenką, tylko pod Q&A. Kazał mi to zrobić, to przez Krycho macie ten odcinek, a nie przeze mnie. No powiesz o tym torcie, który zbanowałeś. Bo wcale tego nie widziałem. I jutro. On mi właśnie o tym powiedział. Ja tak nie sobie... Nie chcę żadnego filmu. A, wywala mnie wszędzie.
No, nie chcę swojego czasu oglądania, ja chcę czyjś czas oglądania. Przenieśmy się do YouTube Studio. Zobaczmy, ile was nie subskrybuje. Tak, mogę sprawdzać to kurczaki, nie tutaj. Dobra, lecimy. O, dobra, YouTube Studio. 8 czas. O jacy, ktoś ogląda 10 minut myśli. Naprawdę, mój głos się tak nie nadaje do piosenek. Była piosenka, koniec piosenki. Nie nadaje się mój głos. To już jasne. Panel. No i zobaczmy, ile was mi nie subskrybuje. Ja to mogę zobaczyć. Wiem, ile was nie subskrybuje mnie. Naprawdę już ludzie mnie tak długo oglądają? Statystyki. 48. W tym czasy. Wyświetlenie 394 w ostatnim to subskrypcje. No więcej którego to jest? Czekaj. 2, 1, XD, 2, ile mi poszło? Halo, halo, telefonie. Działasz? Ile mi poszło? 2, to 19 mi poszło 2. Ej, 3, co? To 2 dni subskrypcji dzień. No, uwaga, no, podróbka czajka. Ziemniaczka, no. Ile moich... Naprawdę? Ja podróbka. O ja cię! Wyświetleń miniatur. 3291. Funkcje przeglądarkowe pozostały. Wyszukiwanie YouTube. WhatsApp. Co? To najpopularniejsze wyszukiwane słowa w YouTube. Placek ziemniaczek. Co to jest momio? Co to jest momio? Rembel. O, też wpisuję momio. Momio. Najpopularniejsze filmy proponujące twoje materiały. Paska Q&A. Tu, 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 tu. Odbiorcy. Co? Ludzie mają od 8 do 24 lat, którzy 18, którzy nie ogląda 24 lat. Co? Czy wy naprawdę jesteście takimi osobami starszymi niż ja? Bo ja nie mam 20 ani 4 lat, ani 18. Od 18 do 24. Mężczyzna 100 lat, 100%. Główne regiony Polska 58,1%, czyli 41% i 9 jest jakiś innych. Ta zniewaga subskrypcji wymaga. Liczba subskrypcji 26,2%, a subskrybenci tylko 73,8%. To mało!
Teraz mam playlisty, patrzcie. Tu, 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 tu. Plackowe newsy playlista, jakby ktoś nie oglądał. Jutro będzie aktualizowana, będą nowe plackowe newsy. Tu, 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 tu. O, ile tych moich komentarzy jest. O, o. W ogóle zobaczmy, ile mam wyświetleń. Ha. Zobaczymy moje wyświetlenia. A, znaczy zasłonięte. Zniknie, zniknie. Halo? Kto mi wyskakuje? Mój kanał. Tu, tu, tu. I... Naprawdę? Tysiak prawie? Ja dołączyłem 30 stycznia, nazywam się Plackiem od 2-3 lat. Ha. Na piosence na liście to. Ta piosenka to jest hit. Nawet podsumowałem Placka, mówię też po raz drugi. O. Łazimy i lecimy pod koniec, bo później będzie taka długa przerwa, bo mi się telefon zaciął. O, teraz.
Z tego morał taki, że nie ufaj podróbkom, które się nazywają jak ziemniaki.
Widzieliście? Podróbki, które się nazywają jak ziemniaki. O! Widzieliście? Placek podsumował moją podróbkę. Ha. Czyli, aha. Czy ja byłem w trzeciej osobie? What is going on szedł? A, wywalę mnie wszędzie. Dobra, jestem już u siebie. Wideo. Informacje. No ja napisałem. O, skoczyło mi to. Jestem oryginalnym plackiem. Nie będę pokazywał wam mój playlist. Ha, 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 ha. Jutro będzie kolejna odcinkowa playlista. To na koniec. Teraz będziecie słuchać moją piosenkę. Tu, tu, du, tu, du, du, tu, du. Nawet dodam jakąś piosenkę może w tle, jak mi się uda. Tu, du, du, tu, du, du, du.